Cześć, to Zuza, witajcie na Książkowisku w kolejnym filmie. Przychodzę dzisiaj do Was z wybiórczymi zapowiedziami październikowymi. Jest to film, który mam nadzieję będzie trochę krótszy od mojego poprzedniego, ale już bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. I zanim przejdziemy sobie do października, chciałam wspomnieć tylko o dwóch książkach, które wydaje mi się, że jak oglądacie ten film, to ukazały się dopiero co, bo jeszcze nie jestem do końca pewna, kiedy wypuszczę go w internecie. Natomiast na samym końcu września, dokładniej 28 września, ukazały się dwie książki. Po pierwsze, Miasto, którym się staliśmy, N.K. Jemisin. Jest to pierwsza część serii umiejscowionej w naszym prawdziwym świecie z dodatkiem magii. Jest to książka, którą ja mam na Kindlu po angielsku, więc raczej nie będę przynajmniej na razie sięgała po polską wersję. Natomiast no, jestem jej dosyć mocno ciekawa, aczkolwiek muszę przyznać, że obawiam się, że może mnie ta książka rozczarować, dlatego że w pewnym sensie trochę się spodziewam, że styl Jemisin i to, jakie ona wartości przekazuje w swoich książkach i to, jak komentuje pewne wydarzenia z naszego prawdziwego świata i przenosi je w świat fantastyczny, może wybrzmiewać trochę zbyt mocno w książce, która jest osadzona w naszym prawdziwym świecie. Natomiast mam nadzieję, że moje obawy są bezpodstawne i ta książka mi się będzie bardzo podobała. Także teraz już jest ona również na rynku polskim. I drugą książką jest Dziedzictwo Orkidei Diviny Zoraidy Cordovy. Jest to jednotomówka, którą ja czytałam parę miesięcy temu i wtedy mówiłam, że szkoda, że nie ma jej na rynku polskim i że chciałabym, żeby kiedyś się ukazała. No to proszę bardzo, ukazała się dopiero co. Ja osobiście Wam tę książkę polecam i chciałabym tutaj od razu zaznaczyć, żeby nie zwiodła Was okładka tej książki, bo wydaje mi się, że po okładce można głównie stwierdzić, że to jest jakaś młodzieżówka z silnym wątkiem romantycznym. To jest coś, co ja bym pomyślała, patrząc na tę okładkę. I oczywiście nie ma nic złego w młodzieżówkach z silnym wątkiem romantycznym, natomiast to absolutnie, po pierwsze, to nie jest książka z wątkiem romantycznym, po drugie, nie jest to młodzieżówka. Jest to książka dla dorosłego czytelnika i gdybym ja miała ją jakoś opisać, to powiedziałabym, że jest to skrzyżowanie Siedmiu mężów Evelyn Hugo Taylor Jenkins Reid z Gwiezdnym Pyłem Neila Gaimana. Ponieważ wiem, że to brzmi może trochę dziwnie, ale elementy z obu tych książek, myślę, możemy znaleźć właśnie w tym dziele. Mnie ta książka się bardzo podobała. Myślę, że na pewno prędzej czy później zaopatrzę się w wersję polską, ponieważ po angielsku słuchałam jej w audiobooku i nie mam wersji angielskiej. Natomiast jeżeli chodzi o samą tę książkę, opowiada ona los rodziny, gdzie Orkidia Divina, nasza tytułowa Orkidia Divina, jest nestorką tego rodu i na samym początku tej książki Orkidia Divina wysyła informację do wszystkich członków swojej rodziny o tym, że umiera i że mają oni przyjechać i zebrać się w jej rodzinnym domu. Więc wszyscy zbierają się, wyruszają z różnych miejsc, w których obecnie mieszkają, nie wiedząc do końca, czego się właściwie spodziewać, ponieważ Orkidia Divina jest bardzo taką specyficzną osobą i wokół niej od zawsze dzieją się różne, trochę takie realistyczno-magiczne rzeczy i w momencie, kiedy przybywają do tego domu, dzieją się jak pewne bardzo dziwne, niewytłumaczalne zdarzenia, które popychają naszych bohaterów do tego, że zmuszeni oni są zacząć kopać w przeszłości Orkidii Diviny, odkryć, kim ona była, zanim osiedliła się w tym domu, ponieważ to, kim ona była i co wydarzyło się w jej przeszłości, jest odpowiedzią na to, jak zapobiec pewnym okropnym wydarzeniom, które zaczynają się powoli dziać i mogą w przyszłości doprowadzić do śmierci członków tej rodziny. Więc jest to głównie saga rodzinna, gdzie właśnie skupiamy się na odkrywaniu przeszłości nestorki tego rodu. Wybieramy się po to do Ekwadoru, więc jest to też troszkę ciekawe pod tym względem, że wiecie, nie jesteśmy cały czas w Stanach, gdzie bardzo często dzieje się akcja wielu książek, tylko wybieramy się właśnie do Ekwadoru. Mamy tutaj do czynienia z tą kulturą ekwadorską, co dla mnie też było takim trochę, wiecie, powiewem świeżości w literaturze, którą ja czytam. I była to też bardzo taka słodko-gorzka historia z różnego rodzaju również przesłaniami i bardzo mocnym realizmem magicznym. Stąd też ten gwiezdny pełni Gaimana, o którym tutaj wcześniej wspomniałam. Także ta książka również ukazała się dopiero co na rynku polskim. Ja osobiście, jeżeli lubicie tego typu pozycje, to Wam ją polecam. A teraz przejdźmy już sobie do książek październikowych. I teraz tak, po kolei. 3 października ukaże się na naszym rynku Pani Labiryntu autorstwa Magdy Knedler. Jest to jednotomówka i muszę powiedzieć, że ja osobiście jestem bardzo, ale to bardzo tej książki ciekawa, bo z tego co wiem, to nie jest pierwsza książka pani Knedler. Ja nigdy nie czytałam żadnej jej książki, bo wydaje mi się, że ona tworzy jakąś literaturę taką okołowojenną. I to po prostu nie jest jakiś temat, który mnie za specjalnie interesuje, natomiast no to nie jest jako tako debiut tej autorki. Jest to książka, która ma ponoć być retellingiem mitu greckiego o Minotaurze. Także będziemy tu mieli chyba historię opowiedzianą z punktu widzenia Ariadny, co jest dla mnie bardzo ciekawe, dlatego że będzie to chyba taki pierwszy retelling mitu greckiego, który powstał na fali tych zagranicznych, bardzo popularnych retellingów, które u nas w Polsce też, z tego co wiem, mają niedługo zacząć się ukazywać. Natomiast za granicą już od paru lat są bardzo popularne i są to takie retellingi mitów, gdzie śledzimy tą samą historię, która była w oryginalnym micie, ale wybierana jest jakaś poboczna postać, głównie jest to z zasady postać jakaś kobieca i z punktu widzenia tej postaci śledzimy ten sam mit, więc mamy tutaj no, najczęściej kobiece spojrzenie, dlatego że w oryginalnych greckich mitach kobiety były bardzo często gdzieś tam jednak postaciami dodatkowymi do mężczyzn, więc po prostu takie retellingi, gdzie teraz mamy postać poboczną i widzimy wszystko z trochę innej perspektywy niż to, co mówił nam mit, jest no, bardzo ciekawym zabiegiem. Także jestem bardzo ciekawa tej książki, jakoś tak cicho jest przynajmniej na Booktubie o niej, nie widziałam jej jeszcze u nikogo, ale mówię, ja jestem bardzo nią podekscytowana i myślę, że jak tylko ona się ukaże, to będę ją prawdopodobnie czytała właściwie od razu. Kolejnymi dwoma książkami, które ukazują się 12 października, jest po pierwsze Córka bogini Księżyca Sue Lynn Tan. Jest to książka, którą ja również czytałam na samym początku tego roku. Mnie osobiście ta książka jakoś się za specjalnie nie podobała, ponieważ tutaj mamy historię córkę bogini Księżyca, która ucieka z Księżyca, który jednocześnie jest więzieniem dla jej matki, po to, aby znaleźć jakiś sposób, żeby swoją matkę z tego Księżyca uwolnić. I przez większość tej książki mamy do czynienia nie z ludźmi, tylko właśnie z bogami, z różnymi nieśmiertelnymi bóstwami. I według mnie sposób ukazania tych bogów i bóstw był zbyt ludzki, a za mało boski. I te wszystkie postacie, mimo że żyły przez, wiecie, tam setki i tysiące lat, nie było po prostu tego czuć. Ale znowuż to jest tylko moja opinia, a wiem, że wiele osób z Was mówiło mi, że tak czy inaczej, mimo że mi się ta książka nie podobała, to czekacie. No to przypominam Wam, że 12 ta książka się ukazuje, a drugą taką książkę, po którą ja być może sięgnę, raczej nie od razu, ale ponieważ w kafelku bingo mam jeden kwadracik, pod który prawdopodobnie można by tę książkę podciągnąć i w tym kwadraciku nie mam na razie nic wpisane, to być może przeczytam ją właśnie do tego kwadracika. Jest to Raybearer, Władcy Promienia, autorstwa Jordana Ifueko. Jest to książka, o której za wiele, szczerze mówiąc, nie wiem, poza tym, że ma ona bardzo mocne jakieś tam elementy afrykańskie. I teraz nie chcę skłamać, ale wydaje mi się, że tej książce jest bliżej do sci-fi niż do fantasy. W związku z czym no jest to coś, co mnie ogólnie interesuje, bo właśnie w tym kafelku bingo muszę przeczytać jakąś książkę po polsku, która gdzieś tam ma te motywy afrykańskie albo jest umiejscowiona w Afryce, no i jest jednocześnie fantastyką. Jest to książka młodzieżowa, która za granicą zbiera mieszano dobre opinie wśród tych osób, które ja śledzę i którym ufam na YouTubie. Kolejną książką, która ukaże się 22 października, i znowuż nie jest to książka, którą ja planuję przeczytać, ale wiem, że jest tutaj wielu fanów Tolkiena, I dla Was pewnie ta książka będzie wielką gratką i pewnie od razu pierwszego dnia rzucicie się po nią do sklepów. Jest to Księga Zaginionych Opowieści, czyli pierwszy tom historii Śródziemia. Wiem, że wśród dużych fanów Tolkiena, którzy czytają całą jego twórczość, jest to coś, na co wiele osób czeka. Także w razie czego przypominam Wam, 22 wychodzi ta książka, można już ją próbować zdobyć w księgarniach. Później 26 ukazują się dwie książki. Jedna z nich jest to premiera, która pewnie zaraz po tym, jak się ukaże, będzie Wam po prostu wszędzie wyskakiwała z lodówki i do znudzenia. Jest to ta, która stała się słońcem, Shelley Parker Chan. Jest to pierwsza część serii i jest to również książka, na którą ja czekam, natomiast nie wiem, czy będę sięgała po nią od razu po premierze. Jest ona na liście książek, które chciałam przeczytać w 2022, więc myślę, że do końca tego roku, mam nadzieję, uda mi się ją przeczytać, bo ja lubię odhaczać sobie książki z tej listy. Natomiast z tego, co wiem, jest to książka bazowana po części na wydarzeniach historycznych i mamy tam jakiś element taki, powiedzmy, bazujący na historii Mulan, ponieważ nasza główna bohaterka musi udawać mężczyznę po to, żeby trafić do armii i robić tam coś. Natomiast z tego, co słyszałam do tej pory, jest to książka, która nie jest taką, wiecie, bajką, tylko jest to raczej poważna, trochę bardziej brutalna książka, więc brzmi to trochę dla mnie jak książka pokroju Wojny Makowej. Natomiast słuchajcie, no mogę się tutaj oczywiście mylić, bo ja jeszcze jej nie czytałam. A drugą książką, która wychodzi 26, jest Tysiąc Okrętów Natalie Haynes i jest to kolejny retelling mitów greckich, który ukazuje się na rynku w październiku. Także w październiku będziemy mieli aż dwa greckie retellingi wskakujące na nasz rynek. I co ciekawe, Tysiąc Okrętów to jest właśnie książka, której ja obecnie w tej chwili słucham w audiobooku. I nie jest to retelling tylko jednego jakiegoś konkretnego mitu, ale skupiamy się tutaj na punktach widzenia wielu różnych, powiedzmy, sławnych jakichś tam kobiet, które pojawiły się lub były wspominane podczas wojny o Troję. Są to kobiety, które były kapłankami w świątyniach, żonami, kochankami, niewolnicami po obu stronach barykady podczas tej wojny. Śledzimy tutaj różnego rodzaju wydarzenia, które znamy no głównie z Iliady, ale też z innych mitów, bo tutaj jest naprawdę wplecionych bardzo sprytnie dużo różnego rodzaju, że tak powiem, mitologicznych rzeczy, które się wydarzyły. Mamy takie świeże spojrzenie z perspektywy osób, które jednak były Głównie podczas tej wojny, wiecie, nie tymi wielkimi herosami, którzy o coś tam walczą, tylko głównie ofiarami, które albo traciły mężów w walce, albo dostawały się do niewoli i stawały się niewolnicami, albo zostawały zabite. W związku z czym jest to też takie ciekawe, świeże spojrzenie. Na razie ta książka mi się podoba, ale dopiero zaczęłam jej słuchać, przesłuchałam może tam, nie wiem, 30%, więc też nie jestem w stanie Wam tutaj zagwarantować, że ta książka jest super. Natomiast jest to książka, którą prawdopodobnie prędzej czy później sobie kupię i w przyszłości Wam więcej o niej opowiem. I ostatnią książką, która ukaże się w październiku, 31 października, jest również książka, która w którymś momencie na pewno będzie wyskakiwała wszystkim z lodówki i są to Cuda Wianki Anety Jadowskiej, czyli kontynuacja Cud Miód Malina, które ukazało się chyba w zeszłym roku. Wydaje mi się, że Cud Miód Malina wyszło w zeszłym roku. Był to zbiór opowiadań, gdzie śledziliśmy naszą główną bohaterkę Malinę oraz całą resztę jej rodziny, gdzie wszystkie kobiety są wiedźmami i to one w sumie głównie rządzą tą całą rodziną Koźlaków. I tutaj dostaniemy po prostu drugi tom, kontynuację. Nie wiem, czy to również będzie zbiór opowiadań, czy to będzie jakaś książka, gdzie będziemy mieć już po prostu jedną historię od początku do końca. Gdybym miała zgadywać, to obstawiam, że pewnie jest to zbiór opowiadań, ale no mogę się tutaj oczywiście mylić. Ja z wielką przyjemnością sięgnę po Cudawianki, ponieważ Cud, Miód, Malina bardzo mi się podobało. To była taka ciepła, relaksująca, przyjemna książka, którą można było sobie, wiecie, poczytać wieczorem pod kocem z herbatą w ręku i nastrajała ona tak bardzo pozytywnie do jesieni, do tej takiej ciemności za oknem. Także na pewno w niedługim czasie po ukazaniu się tej książki na naszym rynku po nią sięgnę. Natomiast słuchajcie, no to już jest wszystko, co ja sobie tutaj wypisałam. Ale jeżeli przykładowo jesteście fanami science fiction i nie sprawdzaliście jeszcze, jakie zapowiedzi ukażą się w październiku, to radziłabym Wam to jednak sprawdzić w internecie, dlatego że kiedy ja szukałam jakichś pozycji, które mnie będą interesować, wydaje mi się, że widziałam dosyć dużo pozycji science fiction, które wyglądały na takie książki, które są jakimiś takimi znanymi dziełami i myślę, że mogą spodobać się dużej ilości osób i trafić do wielu czytelników science fiction. Natomiast ja tutaj ich nie umieszczałam, dlatego że wiecie, no ja o sci-fi nie wiem praktycznie nic i nie będę tutaj udawała, że się znam na czymś, na czym się nie znam, więc zachęcam Was tylko, jeżeli lubicie ten gatunek, zwłaszcza takie cięższe albo bardziej klasyczne sci-fi, do sprawdzenia w internecie, bo wydaje mi się, że kilka tam pozycji być może do Was trafi. No i słuchajcie, to już jest wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie mi też znać w komentarzach, czy Wy czekacie na jakąś konkretną pozycję, bo jest duża szansa, że ukażą się jakieś fajne książki, których ja po prostu w internecie nie wyhaczyłam jeszcze do tej pory i wtedy wiecie, no chętnie się o tym dowiem, bo mam teraz wykupiony abonament Legimi, ponieważ Kupiłam sobie jakiś czas temu voucher i już musiałam ten voucher zrealizować, więc ponieważ ten abonament Legimi teraz co miesiąc już mi leci, no to przynajmniej wrzucam sobie te książki na Kindla i mam nadzieję, że w którymś momencie znajdę czas, żeby je przeczytać, no bo jeżeli nie, to jest to bardzo duża strata pieniędzy, więc wysyłajcie mi swoje propozycje nowości październikowych i widzimy się w następnym filmie. Cześć!